No przede wszystkim to, że również jestem sportowcem, albo byłem sportowcem, aktywnym sportowcem przez kilkanaście lat, więc chcę i takim też jest naszym celem, aby wspierać sportowców na różnym rynku, lokalnym rynku, również ogólnopolskim rynku. I no, doszliśmy do wniosku, że, że, że chcemy wesprzeć drużynę. Poszczególni zawodnicy już u nas trenowali od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu nawet, więc w tym momencie trenuje cała drużyna. No, według mnie połączenie sportu i biznesu jest pewnie jednym ze skuteczniejszych elementów biznesu. Ja sam, będąc sportowcem, teraz przedsiębiorcą, który również aktywnie trenuje, no jestem pewnie też przykładem tego, że, że faktycznie tak, takie działania są jak najbardziej skuteczne. Widzimy na, na, na rynku w różnych firmach, w różnych przedsiębiorstwach, przedsiębiorstwach, które nawet nie mają do czynienia dużo ze sportem. Jest przecież Robert Kubica, jest przecież Robert Lewandowski, wielu, wielu pewnie sportowców na, na wysokim poziomie, którzy są zaangażowani w różne kampanie marketingowe różnych firm. No, sport, marketing sportowy kojarzy się z czymś pozytywnym. Dbamy o siebie, dbamy o swoje zdrowie. Świetna koncepcja i atmosfera wokół sportowców, którzy, którzy cały czas rywalizują również na arenie sportowej, więc wiele firm zauważa tą skuteczność, no i też tak angażuje się marketingowo. No tak naprawdę trzeba za- zauważyć ludzi, czy firm, czy, czy, czy drużynę, czy, czy, czy sportowców, którzy będą dopasowani do danej firmy, do danego produktu, do danej koncepcji. No pewnie znać też ich działanie, czy, czy, czy dana osoba wniesie wartość do tego, co jest założone w firmie, jeśli chodzi o sam, samą kampanię marketingową i sprzedaż. To na pewno, na pewno musi być coś za, zaplanowane długofalowo i też taką współpracę buduje się dosyć długofalowo. Są, są różne modele tak naprawdę, natomiast trzeba, trzeba zauważyć, czego się chce w tej współpracy, jaką wartość wniesie, wniesie dana osoba, no i wtedy zacząć rozmawiać o, o potencjalnej współpracy.
Wydaje mi się, że sport jest dobrym nośnikiem marketingowym wszędzie, nie tylko w Polsce. Sportowcy niosą ze sobą duże społeczności. W tym momencie można wykorzystać do tego w znaczny sposób media społecznościowe, nie tylko telewizja, gazety. Mamy mnóstwo różnych źródeł, gdzie jesteśmy w stanie promować dany produkt, daną firmę, daną branżę i, i, i sportowcy są tak naprawdę świetnym, świetną opcją. No i jak widzimy, wiele firm wykorzystuje tą opcję, angażuje sportowców w swoje kampanie marketingowe. Wydaje mi się, że do każdej, do każdej grupy sportu, ponieważ no, sport interesuje wszystkich. Jeżeli jest się młodym nastolatkiem, no to obserwuje się jakąś pewnie dyscyplinę sportową, może samemu się jest zaangażowany w sport, ma się swoich ulubieńców, wzory do naśladowania. Kiedy jest się już, już dorosłym, nadal nas sport interesuje, może już nie jesteśmy tak bardzo aktywni i nie, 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 nie sami nie trenujemy, ale mamy teraz czas na to, żeby oglądać, czy to są mecze piłki nożnej, czy ogólnie śledzić sportowców. Jeżeli jest się całkowicie starszym, też nie odchodzi się od, od tego, żeby obserwować, co się dzieje w świecie sportu. Natomiast wiadomo, no, taką pewnie główną docelo- grupą docelową będą to, to trochę młodsi, młodsi ludzie. Ale, ale też to nie jest do, do końca wyznacznik, ponieważ znam starsze osoby, które naprawdę, i jest ich coraz więcej, które naprawdę spędzają dużo czasu, nawet na, na, na mediach społecznościowych, obserwują to, co się dzieje, obserwują sportowców, nawet są zaangażowani w, w komentarze, udostępnianie postów. No i jeżeli dany sportowiec promuje daną markę, promuje dany produkt, no to oni też są, są, korzystają z tych usług tak naprawdę. Jak, jak najbardziej, jeżeli, jeżeli dana drużyna, bym powiedział, jest, jest, jest na topie i, i dobrze się kojarzy, to, to każda firma jest w stanie pewnie nawiązać jakąś współpracę marketingową. My wiemy, marketing jest, bym powiedział, matką sprzedaży. Bez marketingu nie, nie ma sprzedaży. Ktoś najpierw musi się dowiedzieć o naszym produkcie czy usłudze, a później go kupi. Jeżeli nie wie o tym, no to go nie kupi, więc żeby się dowiedzieć, no to musi to muszą być zastosowane jakieś tam kampanie, jakieś metody marketingowe i wykorzystanie sportowców, czy to indywidualnych, czy całej drużyny, jest to dobrym rozwiązaniem, no, szczególnie na lokalnym rynku, pewnie w Małopolsce, ponieważ ta drużyna tutaj na tym terytorium jest najbardziej rozpoznawalna. Ciężko, ciężko tutaj tak yy, bezpośrednio powiedzieć, czy, czy tak i nie. Każda kampania marketingowa, która jest skuteczna i się przekłada w jakiś tam sposób w sprzedaż, krótkofalowo lub długofalowo, jest opłacalna. E, więc dana firma musiałaby zweryfikować, jaką korzyść otrzyma ze współpracy, jaką wartość wniesie ta współpraca i czy to się faktycznie przełoży na sprzedaż. Jeżeli się nie przełoży bezpośrednio na sprzedaż, to może się też przełożyć na rozpoznawalność marki, na tym, żeby coraz większa ilość osób słyszała o produkcie, może się przyzwyczajała obserwując produkt, firmę, ponieważ jest ta firma, która nawiązała współpracę na przykład z, z, z drużyną czy z jakimś sportowcem, no ale trzeba to pewnie do tego podchodzić indywidualnie, weryfikować indywidualnie, no i, i, i w zależności czego dana firma oczekuje od takiej współpracy. Natomiast podsumowując, każda, ka, każda kampania marketingowa, każda metoda marketingowa, która e, przełoży się później na sprzedaż, jest skuteczna. Trzeba pewnie e, sobie to przeanalizować. Jest opłacalna, nie tyle skuteczna, tylko opłacalna, o to mi chodziło. Jeżeli mówimy tutaj o takie biznesowe spotkania przedsiębiorców w różnych branżach, którzy są w stanie wymienić się kontaktami yy, i yy, wspierać się nawzajem, yy, na przykład yy, promowaniem swoich produktów w, w swojej grupie klientów yy, i, i wymiana takich współprac, no to jak najbardziej to jest korzystne, tak? Zawsze, yy, jeżeli, jeżeli jest to taki mastermind ludzi, którzy mogą wymyśleć jakieś nowe metody współpracy ze sobą, to, to jak najbardziej jest to korzystne. Wszystko zależy od tego, czy faktycznie jesteśmy, jesteś, ta, ta grupa jest w stanie z sobą współpracować, jest w stanie spotykać się pewnie regularnie i, i są chęci do tego. Natomiast takie, jak najbardziej takie, takie spotkania przedsiębiorców na danym rynku się odbywają regularnie i to jest jak najbardziej dobra metoda. Jasne, chętnie się przyglądniemy, więc jeżeli będzie tylko możliwość zaangażowania w taki projekt, no to na pewno ktoś z nas będzie, będzie chciał się zaangażować.